Cześć moi drodzy, dzisiaj aktualizacja kolekcji za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, nowe nabytki, nowe karty i otwieramy calusieńkiego japońskiego boksa, bo wkręciłem się ponownie w otwieranie japońskich kart i uważam, że rok dwa tysiące dwudziesty czwarty może być najlepszym rokiem od wielu, wielu lat na otwieranie kart japońskich. Zaczynamy! I z moich nowych nabytków, które będę zaraz pakował do klasera, jest ta karta Galaru no Nakamatachi, czyli Przyjaciele z Galar. Wysłał mi ją Paweł, także pozdrawiam Cię na odcinku. Paweł, oczywiście nie za darmo, tylko ja te karty wszystkie kupuję. <laughs> Chyba nie pamiętam, czy ktoś mi kiedyś jakąś kartę za darmo wysłał. Może, może. Tą też zakupiłem od widza. Charizard V Max. Udało mi się zrobić taki deal, że kupiłem jeszcze przy okazji kartę Rayquazy V Max. No i dzięki temu dostałem odrobinkę zniżki. Bardzo fajny zakup. Raykę sprzedałem, bo w tym momencie jej cena jest dosyć wysoka, ja nie widzę jakoś tam pola, żeby miała mocno rosnąć, a Charizarda sobie zostawiam, bo mi się podoba. Taki Shiny Charizard, no powiedzcie sami, wygląda epicko czy nie? Moim zdaniem na pewno. A propos mojej kolekcji, to mam do sprzedania jedną perełkę z niej. Karta Lany z dodatku G X Battle Bus z dwa tysiące siedemnastego roku, japońska wersja. Ostatnio sprzedano niezgrajdowaną za ponad dwa tysiące złotych. Chętnie sprzedam swoją P S A ósemkę za tysiąc osiemset lub zrobię jakąś wymianę. Zapraszam do kontaktu na Instagramie. Nie wiem, czy pamiętacie historię, jak Hiko miał mi kupić w Japonii tę kartę. Poprosiłem go, tam dałem mu pieniądze, niestety <laughs> kupił mi tą kartę, ale okradli go jak wracał. To jest mega smutna historia. Także kupiłem sobie tę kartę sam w tym momencie, zamówiłem ją i to jest P S A dziesięć Hisui no Nakamatachi. Przyjaciele z Hisui, to u nas wyszło w Crown Zenith, z tego co pamiętam, w Japonii w dodatku V-Star Universe. Ja chyba nie, nie otwierałem tego dodatku w japońskim wariancie nigdy. Niestety ten box był dosyć drogi, dalej jest dosyć drogi w porównaniu do tych cen, które są w Japonii. I o tym też właśnie dzisiaj mówię, o japońskich kartach, bo zauważyłem, że ceny nowych boksów wychodzących teraz w Japonii nie są już aż takie wysokie jak w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Wydaje mi się, że dwudziesty trzeci to był ten rok, kiedy ceny nowych wychodzących boksów osiągnęły swoje takie apogeum. Potrafiła być przebitka siedmio-ośmiokrotna nawet względem ceny retail, czyli takiej, za jakiej Pokémon Company sprzedaje dany box, względem tego, za co się kupowało u nas w Europie, więc nie był to najlepszy rok do zbierania japońskich kart po kosztach, tak żeby to było tanio i fajnie. Natomiast tutaj rzeczywiście dwudziesty czwarty wszystko zmierza w bardzo dobrym kierunku, zaraz sobie więcej o tym opowiemy. Gratis w ogóle do tej karty dostałem takiego Jolteona Reverse Holo w dziewiątce. To jest z setu sto pięćdziesiąt jeden, jest ten taki charakterystyczny wzór Pokebola na Reverse Holo. I ten Jolteon w ogóle jest na oddanie, jakby ktoś chciał, bo czasem do mnie piszą ludzie na Insta, czy mam jakąś tanią kartę P S A do oddania, no to, no to właśnie mam. To, to będzie tania karta, mniej więcej tyle, co samo wycenienie mogę ją sprzedać. Kolejna karta.
Lugia V. Niestety cena tej karty w ostatnich miesiącach, czy w ogóle w ciągu ostatniego roku, dosyć sporo spadła. Mi się udało za nią zamienić w Gdańsku na regionalsach. Także fajnie, bo mi się mega podoba ten artwork, zresztą sami zobaczcie. To jest tak jakby Shadow Lugia, niemalże patrząc na ten obrazek. Pewnie kojarzycie ten taki motyw Shadow Lugii, ona była w jakiejś grze chyba Pokémon Colosseum G X, jakoś tak, ja nie grałem w tą grę, bo to było na bodajże GameCube'a, ale ten cień padający w taki charakterystyczny sposób, w tym takim oku cyklonu, sprawia, że ta Lugia jest bardzo, bardzo charakterystyczna. Kolejna karta, którą dodałem do kolekcji, to jest Candice. Też do mnie widz napisał na Insta i miał Candice i coś jeszcze. I chyba ostatecznie wziąłem tylko Candice, z tego co pamiętam. Ja zbieram karty z trenerami. Najlepiej japońskie, ale czasem warto też wziąć angielską, bo generalnie japońskie są mega drogie, <laughs> więc jak mnie nie stać na japońską, to biorę, biorę angielską. No tak po prostu w życiu bywa. Widzę, że jest w bardzo dobrym stanie, do niczego się tutaj praktycznie nie przyczepił. Także dobry zakup moim zdaniem. Tutaj Dendrę i tą acerolę kupiłem osobiście w Szczecinie od jednego widza. Nie pamiętam, ile mu dałem, szczerze mówiąc, i sto złotych, coś takiego za obie te karty. Może stówę z hakiem, naprawdę już teraz mi wyleciało z głowy. Ta Dendra jakoś tak płasko wygląda, ten ilustracja, nie wiem, czy zauważyliście. Acerola ma taką fajną głębię, fajnie się świeci, naprawdę dobrze się odbija światło na tych hologramach. Bardzo ciekawą tutaj też teksturkę na tej sukience na przykład widać. Wygląda to mega, mega spoko. A i to jest bardzo ciekawy trade, bo nie kupiłem tej karty, tylko zrobiłem trade'a z Joanną. Także wysłałem jej sporo kart tam, z tego co pamiętam, i z P S A-ki, i polskie boostery kart Pokémon, i parę jeszcze innych rzeczy, i wysłała mi tą Gardenię japońską. Gdyby dostała P S A-kę dziesiątkę, czego szczerze mówiąc nie wiem, czy dostanie, może ją sobie przepakujemy zaraz też w inną koszuleczkę. Generalnie sama karta to jest whitening, czy to jest jakiś pyłek? Pyłek. Sama karta wydaje się być w niemalże idealnym stanie. Ten centering też nie jest wcale zły. Generalnie japońskie karty są w lepszym stanie prosto z boostera niż angielskie, bo japońskie są drukowane w innej fabryce i są lepszej jakości, więc łatwiej jest dostać P S A dziesiątkę na japońskiej karcie niż na angielskiej. Także myślę, że ta Gardenia jest tutaj kandydatem rzeczywiście do P S A-ki, wydaje mi się. I jeśli dostanie dychę, to jest warta ponad tysiąc złotych. Taka ciekawostka. No, o tym mówiłem, kiedy mówiłem, że japońskie karty są droższe. Tutaj te trenerki tam nie pamiętam, czy po czterdzieści złotych dałem komuś jakieś takie rzeczy, nie? Tutaj chyba po pięćdziesiąt, a Japończyk, no jak widzicie, kilkaset złotych. Mniej więcej tyle wynosiła ta kwota. Przełożę do mojej koszulki i tak jak ja to robię, nakleję tę naklejeczkę. Zielona będzie oczywiście pasować do Gardenii idealnie. Sobie robię o tak w ten sposób, że wkładam delikatnie bardzo w miękką koszulkę i przyklejał tutaj. Będę o tym powtarzał nawet jeśli trzeba na każdym filmie, albo prawie każdym, bo to jest ważne, żeby dbać o swoje karty drogie. I wtedy do toploadera idealnie, gdzie jest usztywniona karta, ja potem mogę ją wyciągać za ten pasek, bez dotykania samej karty, jak widzicie. Także to jest mega fajny trade, fajna wymiana. W ogóle te polskie boostery kart Pokémon już mi zeszły, już ich nie mam, także jak ktoś chciał się ze mną wymienić, to, to już ich nie mam. Wszystkie mi poszły, skończyło się. Tutaj ktoś mi przysłał jakąś kartę, ja zapomniałem jaką, więc sobie otworzymy. O, Serena! Serena angielska do mojej kolekcji. Karta kosztowała, wydaje mi się, kilkanaście euro. Widzę, że jest w dobrym stanie, near mint, rzeczywiście tak jak było podane na aukcji. Chciałem mieć po prostu jakąś kartę z Seriną w kolekcji. Nie miałem żadnej karty z Seriną, widzę, że centering jest dobry. Jakość karty jest bardzo dobra. Wygląda właściwie jak booster to sleeve. Wygląda, jakby nie była nigdy grana ta karta, no i bardzo dobrze. One nie są jakieś drogie, więc sobie mogę je zakoszulkować w takich koszuleczkach zwykłych, bo w tych koszulkach moim zdaniem lepiej wkładać karty do klasera. Oczywiście to jest tylko moje zdanie, tak? Pewnie są ludzie, co mają jakieś tam lepsze sposoby, to był jakiś pyłek, musiałem go zdjąć. Dla mnie w klaserze jest wygodnie w takiej właśnie koszuleczce. Tylko szkoda, że te niektóre właśnie koszulki z E T B od jakiegoś czasu nie są takie idealnie prześwitujące. Widzicie to, że tutaj jest taki przyciemniony ten obraz karty. Kiedy jest w koszulce, to jest tak lekko przygaszone kolory. To mi się nie do końca podoba, bo zobaczcie teraz tą Candice. Ja włożę ją w tą koszulkę z E T B, bo bodajże w jakimś E T B sto pięćdziesiąt jeden, jakoś tak. O, i od razu widać, jak te kolory się przygaszają delikatnie w momencie, jak wkładam kartę do koszulki. No nie jest to idealne. Kiedyś jak robili koszulki w E T B, to były takie bardziej przeźroczyste z przodu. I to samo myślę zrobimy z tą acerolą i z tą dendrą. One pójdą normalnie do klasera. Zobaczymy sobie tą Lugię aktualną. Ona jest Silver Tempestu, angielska, sto pięćdziesiąt euro. Koleżka tutaj z Polski sprzedaje na aukcji za sto pięćdziesiąt euro. No nie, to, to jest sześćset złotych, to nie wyciągam jej. Nie wyciągam jej w takim razie z, z koszulki. Ta akurat japońska Friends in Galar też nie jest jakaś droga. Także korzystając z tego, dodam je po prostu do klasera, żeby fajnie wyglądały. Ja nie wiem, czy robić w tym momencie osobny klaser pod japońskie trenerki, a osobny pod angielskie, jeszcze zobaczę. Na razie nie przełożyłem jeszcze kart z poprzedniego klasera tutaj. Nie wiem, czy chyba zrobię osobny po prostu ten niebieski na karty trenerów. Coś w ten deseń. Jakoś to sobie, jakoś to sobie rozwiążemy, słuchaj. O, idealnie. A tego w takim razie zostawiamy w toploaderze i, i można się odzywać na Insta. I zobaczmy tutaj. Dostałem przesyłeczkę, ale to chyba jest karta, o której będzie osobny odcinek. Tak. To jest, to jest yy, inny temat w ogóle. Także do tego tematu jeszcze wrócimy, tych kart. <laughs> To jest ciekawy, ciekawy motyw na inny, inny odcinek. Także jak widzicie, karty na single też kupuję, bo czasami po prostu e, nawet bardziej się opłaca, jak szukamy jakąś konkretną kartę albo dostajemy jakąś konkretną propozycję od kogoś, bo jeśli uprzecie się na jakąś konkretną kartę, moim zdaniem, e, i będziecie liczyli na to, że ją dropniecie, <laughs> szanse, że akurat dropniecie tą, co chcecie, nie są aż takie duże. Także dla mnie otwieranie boksów jest fajne, fajna zabawa. Może się zwrócić, może się nie zwrócić, ale przede wszystkim musimy być wtedy otwarci, jak otwieramy boksa, na to, że może nam się dropnąć wszystko, tak? Ja do tego tak podchodzę, że nieważne jaka mi się dropnie S A R K albo S S R K, to będę zadowolony. Czy ona jest droga, czy jest tania, nie mam na to wpływu, nie mam na to kontroli. Jak mi się nie będzie podobać, to mogę ją sprzedać, kupić coś innego do kolekcji albo się z kimś zamienić. Raz się dropnie lepiej, raz się dropnie gorzej. I powiem wam, że chyba nie otwierałem całego boksa Ruler of the Black Flames jeszcze? Obsidian Flames na pewno otwierałem calusieńki. O, jak to się ładnie prezentuje tutaj, słuchajcie. Fajne są te takie boksy japońskie, naprawdę, naprawdę dobrze to wygląda. I powoli te boksy, słuchajcie, japońskie wracają do naprawdę, naprawdę solidnych cen. Wydaje mi się, że jest możliwa sytuacja w tym roku, bo gdzieś już takie słuchy mnie doszły z samej Japonii. Weźmiemy sobie, słuchajcie, nożyczki, do tego będzie łatwiej. Doszły mnie słuchy z samej Japonii, że powoli dzieje się tak, że karty są znowu w sklepach dostępne. Mam taką nadzieję, że jak pojadę w tym roku do Japonii, w ogóle będę też zapraszał na mojego Patronite'a, bo patroni będą mieli taką możliwość, żeby też coś im tam drobnego z tej Japonii y, zakupić. Mianowicie japońskie karty Pokémon w prezencie dla wszystkich właśnie patronów, którzy wesprą ten wyjazd. Bo ja myślę, że w tym roku już jadąc do Japonii jest bardzo, bardzo duża szansa, że uda mi się kupić japońskie karty po prostu w cenie retail. Retail to jest taka cena, po jakiej producent chce sprzedawać, czyli jak to się mówi w Polsce, cena sugerowana przez producenta. I generalnie japońskie karty, gdyby było tak, że są sprzedawane po cenach sugerowanych przez producenta, to byłyby moim zdaniem bardzo, bardzo tanie i bardzo korzystne, być może nawet korzystniejsze niż angielskie. Tylko właśnie największy problem jest taki, że jak kupujesz w Japonii, to nie płacisz podatku w ogóle. Taka ciekawostka. V A T jest zero procent dla turystów, którzy przyjeżdżają i kupują sobie po prostu karty Pokémon. Na przykład w centrum Pokémon wystarczy wziąć ze sobą paszport, pokazać paszport, że jesteś na wizie turystycznej i oni tam sobie to sprawdzają i wtedy odliczają ci w ogóle podatek V A T przy kasie, więc płacisz zero procent podatku. Nie płacisz cła, nie płacisz jakichś opłat manipulacyjnych, nie płacisz pośrednikom i tak dalej, i tak dalej. Także najlepiej japońskie karty byłoby oczywiście w idealnym świecie, gdyby każdy mógł sobie polecieć do Japonii, kupić karty, no i wrócić, no ale niestety te koszty samego lotu do Japonii też nie są tanie i koszty wysyłania przesyłek do i z Japonii też niestety nie są wcale takie tanie, bo zdarzyło mi się wysyłać na przykład przesyłkę sam do siebie, do Polski i przy takich przesyłkach lubi być urząd celny wesoło dopisujący różne tam opłaty. Słuchajcie, mamy Darkraja takiego holo. Natomiast ja pamiętam, jak byłem w roku dwa tysiące siedemnastym z Hikomikosem w Japonii i potem drugi raz byłem chyba w osiemnastym już sam. I generalnie jeśli są w sklepach dostępne, jeśli znowu w tym roku miały być dostępne boksy tak jak w tamtych czasach, to byłby to naprawdę, naprawdę fajny zakup i naprawdę myślę, że w tym roku chętnie otwierałbym nawet duże ilości japońskich boksów. Jak ktoś się nie orientuje, to w dwudziestym trzecim, dwudziestym drugim w ogóle przez całą tą dżumę Były problemy z dostępnością kart Pokémon. W ogóle Pokémony tak na nowo troszkę odżyły, zwłaszcza jeśli chodzi o karty Pokémon. Również za sprawą pewnie pamiętacie Logana Paula i innych celebrytów ze Stanów Zjednoczonych, którzy wydawali nagle grube miliony na karty Pokémon, kupowali jakieś tam Charizardy, P S A dziesiątki i tak dalej. Także ceny były naprawdę, naprawdę napompowane. W pewnym momencie ten hype zaczął przechodzić na japońskie karty, głównie ze względu na to, że w Japonii karty wychodzą szybciej niż u nas, więc nowy set, kiedy pojawia się w Japonii, to możemy być pewni, że ten sam set u nas pojawi się za miesiąc, za dwa miesiące. Chociaż w ostatnim czasie rzeczywiście ten czas jest skrócony i krócej, wydaje mi się, musimy czekać na set, który już wyszedł w Japonii, żeby pojawił się u nas. Wydaje mi się, że wcześniej to potrafiło być nawet po dwa trzy miechy w przypadku niektórych setów. Jeszcze nieraz bywało na przykład tak, że w Japonii wychodził jeden set, u nas on nie wychodził i dopiero jak wyszedł w Japonii kolejny set, to wtedy te dwa sety japońskie wychodziły u nas jako jeden. No i to był też powód, dla którego ludzie zaczęli rzucać się bardziej na japońskie karty niż na angielskie, plus wartość, to co mówiłem na początku filmu. Z różnych powodów niektóre karty w Japonii mają dużo większą wartość, ta sama karta, niż jej wariant angielski. Czy to jest dlatego, że nakład angielskich kart jest dużo większy w skali całego świata, bo jednak Japonia to jest jeden kraj, a karty Pokémon w języku angielskim ma, myślę, dziesiątki krajów, w tym na przykład Polska, tak, która nie ma swojego języka w kartach Pokémon aktualnie. Plus jeszcze rolę odgrywa w tym fakt, że japońskie karty są lepszej jakości, jak wspominałem. No i mamy już przepis na to, żeby <laughs> zaczynało brakować tych kart w sklepach. Jest, mamy Pidgeotto, słuchajcie, mamy art rerkę, wow, fajna jest ta art rerka, lubię tego Pidgeotto. Śmieszny jest ten taki styl rysunku, trochę jak z mangi, mega mi się podoba. No i powiem wam, że te japońskie karty jakoś tak bardziej troszkę przemawiają do mojej estetyki, do mojego poczucia, poczucia estetyki. Nie wiem czemu, ale tak po prostu mam. Lubię ten taki styl Japonii, taki zwłaszcza retro Japonii, wiecie o co kaman. Takiego city popu japońskiego lubię czasem posłuchać sobie, e, typu Mariya Takeuchi i te sprawy. O, mamy już Charizarda E X, ale dobrze idzie ten opening, słuchajcie. R R, czyli podwójna rarka. Japończycy mają troszkę inny ten system mm, rarity na swoich kartach. To nie jest oczywiście ten najlepszy Charizard z tego setu, nawet to nie jest drugi najlepszy, ale zawsze jest to Charizard, więc spoko. Do czego zmierzałem? A, no właśnie, sytuacja w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku była taka, że właściwie za każdym razem jak wychodził kolejny set, to japońskie centrum Pokémon, jako instytucja, bo oczywiście samych centrów Pokémon w Japonii jest chyba z dziesięć około, musiało robić na przykład loterię. Loterię na to, żeby mieć prawo zakupić danego boksa kart Pokémon. Nie dało się wejść do sklepu i po prostu kupić kart Pokémon w Japonii. W całym dwudziestym trzecim roku wiem, bo moi znajomi byli wtedy w Japonii, byli na Mistrzostwach Świata w Japonii i co ciekawe, jak był sklep oficjalny na Mistrzostwach Świata w Japonii, w Yokohamie, to były tam dostępne anglojęzyczne karty Pokémon, a nie było japońskich. Takie były po prostu problemy z dostępnością japońskich kart i Pokémon Center musiało też przepraszać, wystosować takie mm, obwieszczenie, że przepraszamy naszych klientów, że karty są niedostępne. Wiecie, Japończycy też pisali jakieś komentarze, że przyszedłem z dzieckiem, dziecko bardzo lubi karty Pokémon, okazało się, że te karty są niedostępne, moje dziecko płacze i tak dalej. To są takie sprawy wizerunkowe, które były bardzo niekorzystne dla japońskiego oddziału Pokémon Company. Stąd właśnie był ten system losowań na zakup online, gdzie tylko adresy japońskie oczywiście mogły to zakupić. Także nie było tak, że ja mieszkając w Polsce mogłem się zgłosić, że chcę tutaj brać udział w losowaniu, czy mogę kupić japońskie karty Pokémon. No oczywiście nie masz adresu w Japonii, nie możesz się zgłosić. Nawet jak podasz adres jakiegoś magazynu, jak wynajmiesz sobie magazyn, to i tak oni w sekrecie jakby nie brali tych adresów pod uwagę. Także musieli mieć jakiś system, który sprawdzał, nie wiem, czy po jakimś obco brzmiącym nazwisku, czy po prostu mieli bazę danych adresów różnych magazynów wykorzystywanych przez zagranicznych e, użytkowników i takie adresy były od razu odrzucane przez system e, loterii. I oprócz tego robili w przypadku wielu setów dodruk na żądanie, oczywiście też tylko dla e, mieszkańców Japonii, też tylko dla adresów japońskich. I tak było w przypadku tego setu, jakim jest Ruler of the Black Flames, i rzeczywiście ten system mocno pomógł obniżyć ceny tego setu. Pamiętam, jak on wychodził, to ludzie próbowali sprzedawać te karty gdzieś tam na różnych aukcjach po siedemset złotych, osiemset złotych za boksa, ale potem jak weszły do druki, to naprawdę te ceny spadły, więc rzeczywiście dodruk zadziałał i boksy stały się bardziej dostępne. Na ten moment, o, mamy Pidgeota E X, na ten moment Pokémon Company zwiększyło już swoje nakłady drukarskie każdego nowego setu, który wychodzi. Chodzą słuchy, spotkałem się z taką opinią u japońskich youtuberów, że nowe sety, które już teraz wychodzą, te takie z Pokémonami Paradox z nowych dodatków, że są dostępne od ręki w sklepach. Jeszcze nie mieliśmy Super Secret Rarki, ani Secret Art Rarki w tym secie, w tym boksie, więc wydaje mi się, że jeszcze musimy trafić coś naprawdę, naprawdę dobrego w tym odcinku. Także tak, o, Vespiquen. Myślę, że dwudziesty czwarty rok będzie dla mnie rokiem japońskich kart ponownie, bo w siedemnastym i osiemnastym roku zbierałem japońskie karty, to mega mi się to opłaciło po latach. O, jaka klefa śliczna, jaka śliczna art rarka. Uwielbiam te art rarki. W ostatnich czasach, w ostatnich setach one są naprawdę bezbłędne, fenomenalne. No zobaczcie sobie na ten artwork i jak odbija się ten hologram, rzeczywiście nadając te kolory zorzy polarnej w tle. Wygląda to nieziemsko. I wracając do tematu, to mega mi się zwróciło. Poszczególne niektóre te karty sprzedałem na przykład jedną ostatnio za dziewięć i pół tysiąca złotych. Japońską kartę, którą dropnąłem w siedemnastym roku, to była Lusamine z setu Battle Boost G X. Już nie mówię oczywiście o Lily, która też była w G X Battle Boostie i Sprzedałem ją za dziesięć tysięcy euro i jeszcze mi została taka też kolejna Lili, taki Kosmog i taka Lana. Lana też jest warta z dwa tysiące złotych w tym momencie. Ta Lili, no mam nadzieję sprzedać tak około trzech tysięcy. To jest taka specjalna promka z boksa, który był z Lili w japońskim centrum Pokémon. I jak go kupowałem, to on też kosztował ten boks cały chyba z dwieście złotych na polskie pieniądze, coś takiego. W tym momencie samo pudełko jest warte powyżej tysiąca złotych. Samo puste pudełko po tym boksie. No, niestety już go nie mam, nie wiem co z nim robiłem. Chyba wysłałem komuś kiedyś w Mystery Boxie. A tak ludzie wtedy pisali, kushi, co ty nam za słabe rzeczy wysyłasz w tych boksach z Japonii. No widzisz, samo pudełko teraz jest warte ponad tysiaka grubo. Tylko trzeba doceniać te rzeczy japońskie, że z czasem potrafią naprawdę przybrać na wartości. Inkay, Togetic, Eevee. O, mamy Tyranitara E X. W formie Terastallize to jest Secret Rare'ka, bardzo fajnie, bardzo ładna karcioszka. Akurat te E X-y, różne full arty w japońskich kartach potrafią być tańsze niż anglojęzyczne warianty. Więc to nie jest tak, że tutaj rozbiłem bank. Raczej w japońskich kartach się jest bogatym, jak się trafi kartę trenera <laughs> niż kartę Pokemona. Najczęściej, bo oczywiście są jakieś tam różne też chase karty, e, z Pokemonami w poszczególnych setach. E, tutaj na przykład ta najlepsza, najrzadsza karta Charizarda w Ruler of the Black Flames. E, jak zgubiłem wątek, to dlatego, że właśnie mi się kamera przegrzała i musiałem na chwilę ją wyłączyć. Także tutaj było małe cięcie. Staram się nagrywać to w Ultra H D, a potem po prostu kadruję sobie, żeby karty były idealnie w sam raz takie duże w kadrze dla Was, żebyście mieli ładny widoczek, ewentualnie jak robię zbliżenia karty, żeby to dalej też dobrze, e, wyglądało i całość potem sobie zapisuję w tysiąc osiemdziesiąt p sześćdziesięciu klatkach. Także mimo, że film jest dalej w Full H D tylko, to i tak, yy, lepiej wygląda, jeśli nagrywam go w wyższej rozdzielczości i potem po prostu się downscaluje. Taka ciekawostka mała. Może powinienem już przejść na nagrywanie całych filmów w ogóle w cztery K czy coś, ale po prostu mój sprzęt by chyba nie wyrobił, nie dałby rady z tym wszystkim. Mamy kolejną R R-kę, bardzo fajnie, to jest Glimmora E X oczywiście. Fajne są te poczki z dziewiątej generacji, bardzo je lubię. E, tego trenowałem nawet w Pokémon Scarlet. Fajną ma abilitkę, mega przydatną z tymi trującymi kolcami. Zostało nam kilka ostatnich boosterków. Czy ja coś pominąłem? Czy ja coś tutaj nie zauważyłem? Gdzie była moja Secret Art Rarka? Czyli Super Secret Rarka, czy jak oni to tam nazywają? Bardzo, bardzo dziwne. Jest kolejna Art Rarka. Ten Ninetales jest piękny, ja go bardzo lubię. Ale come on, nie tego chcemy, nie na to polujemy. Coś ten box mi jeszcze nie oddał należytego hołdu, należytej wartości. Co tu się wydarza? Muszę zaraz przejrzeć jeszcze raz wszystkie karty, które dropnąłem. Czyli tak, mamy tak. Art Rarka, Ninetales, ok. Art Rarka, Cleffa. R R K, Glimmora, S R K, Tyrek, R R K, R R K, R R K.
I Art Rarka kolejna. Czyli wychodzi na to, że Super Rarka nam się trafiła. To jest nasza najrzadsza karta w tym secie. Kurczę, liczyłem na coś lepszego. A, Ruler of the Black Flames. Ale jeszcze mam kilka tych boksów, także jeszcze, jeszcze przed nami dużo, dużo szans na coś dobrego. Stawcie łapeczkę w górę, jeśli lubicie filmy o kartach Pokémon, obejrzyjcie inne propozycje filmów na kanale, teraz wam się wyświetlają tutaj. I nie zapomnijcie subskrybować, jeśli chcecie w przyszłości oglądać więcej filmów o tym wspaniałym hobby.